Hej siemanko, witajcie na moim kanale i dzisiaj sobie e, no jakby pooglądamy e, no e, od tyłu challenge, jak możecie po tytule, e, no. No więc intra już chyba nie musicie słuchać, po prostu wam to będę puszczać, no bo no tak, no to nie wiem, jakoś mi to nie wyszło, ale dobra, no to patrzcie.
Stąd startować, o, stąd, o i do tam.
Sorki, od tamtej.
Hej siemanko, witajcie na kanale Morak i dzisiaj będzie e, od tyłu challenge. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. E, no. I co, mam tu cztery kartki, o pani. I może wam je przeczytam. Mam spadanie ze schodów, mam nalewanie wody do szklanki, sorki za telewizor nadal, e, tańce z Fortnite'a, czyli taniec i bicie się. Z kim to nie wiem, ale dobra, obym tego nie wylosował, bo nie wiem z kim, dobra. To zamykam oczy, o. Dobra. Uwaga. E, nalewanie wody do szklanki. Okej, to będzie nawet spoko wyglądało. Uwaga. Tańce z Fortnite'a. I teraz mam dwa. Bicie się albo spadanie ze schodów. Dobra. I spadanie ze schodów. Okej. Więc bić się nie ma. Okej. Więc dzisiaj się nie będziemy bić. Okej, no. Więc mam tu trzy kartki. I teraz u mnie to będzie inaczej, ten, bo będę to robił normalnie, że normalnie będę tam spadał ze schodów i ten, to, no, ale, a wy później to zobaczycie od tyłu, więc co? Ja już was zapraszam do oglądania.
No i okej, tu mała taka przerwa jakby.
Teraz będzie spadanie ze schodów, z tych, będę gdzieś, o, stąd startować, o, stąd, o i do tamtąd gdzieś, e, no, żeby tak, no, tam nic nie będzie widać, no, e, dobra, no, no, i co?
No, dokładnie.
E, no, no to ja już was zapraszam.
To było głupie.
Co ja, co ja mówię? No dobra, więc teraz się postaram zrobić jak, jak najlepiej to.
No i w tym momencie nam się przerywa. O, i teraz to jest to. I patrzcie na to. Tu jest ten najśmieszniejszy <laughs> moment. I patrzcie jeszcze, bo ja wchodziłem na te schody i to tak dziwnie później się... Patrzcie jeszcze raz. O, i teraz. Jak się tak przyciągnąłem. O, i teraz tak. No i teraz normalnie. I pa... No okej, więc teraz to było.
Okej, i teraz jest tańce z Fortnite'a, patrzcie na to. To akurat nie jest śmieszne, ale ten. No tak zwyczajnie. O, jeśli właśnie chodzi o ten, o, for, o Fortnite'a, no to e, no to wpadajcie na mój gamingowy kanał, bo tam będzie tego dużo. Dopiero się tam ten, no. No więc tam wpadajcie. No i co? Ja już tu puszczam dalej. <laughs> Mówię jak jakiś Niemiec jakiś. Okej, i teraz będzie, o, to będzie nalewanie wody. To jest dosyć satysfakcjonujące na to, o, patrzcie. O, no jak widzicie, no, nawet fajnie to wygląda. No tak wsysanie jakby wody. No. Poczekajcie na chwilę. Okej, lecimy dalej z oglądaniem. No i, i znowu ten. O i, o i teraz będzie wielka bitwa. Tego miało nie być, ale to jest tak dla zachęty. E, no. No więc patrzcie na to. To dla mnie wyszło najlepiej, nie wiem dlaczego. I będzie walka oczywiście z misiem. No. <laughs> Najlepsze będzie, jak będę go bił. <laughs> O Jezu, ale to dziwnie. Ale to dziwnie wygląda. No i tutaj. No. No więc co? Więc no, to by było na tyle z tego odcinka. Oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, no i komentujcie, wpadajcie na mój gamingowy kanał. No i co? A my się widzimy w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!